Cześć, witajcie w nietypowym odcinku vloga. Nie widać mojej twarzy, nie mam warunków do jej nagrania, jest bardzo ciemno, a chciałem wam nagrać ekran komputera. Zapraszam do odcinka, w którym kontynuuję rozwiązanie konfliktu. Włodek napisał w komentarzu, zadał mi jedno pytanie, bardzo kluczowe, bardzo ważne. Czy to stanowisko jest kluczowe? Mając na myśli, tak myślę, bo tego nie napisał, czy to stanowisko jest w obszarze wąskiego gardła, bądź samo jakiegoś ograniczenia? I odpowiedź brzmi tak, jest. No to skoro tak, no Włodek odpisał, nie ma problemu, trzeba zatrudniać specjalistów. To oznacza, że w obszarze ograniczenia, w obszarze wąskiego gardła przede wszystkim powinniśmy zatrudniać specjalistów. Ale wyobraźmy sobie, że z różnych przyczyn tych specjalistów mamy mało. Tak? I szukając samych specjalistów trwa to bardzo długo. I na tym polega konflikt, że szukamy długo tych specjalistów i w związku z tym myślimy, czy by jednak nie zatrudnić niedoświadczonych pracowników, zamiast doświadczonych, których będziemy długo szukać, żeby cokolwiek się działo. Więc tu należy w ten sposób rozumieć ten konflikt. Tak? Chcielibyśmy ich zatrudniać, bardzo chcemy, ale nie możemy, więc zatrudniamy niedoświadczonych. Albo chcemy zatrudniać niedoświadczonych. Ok. Na początek zawsze warto przeanalizować, jakiego typu to są założenia. Ja to zrobiłem już dla pierwszej gałązki AB i stwierdziłem, że tylko szybkie rozwiązanie problemu jest efektywne. Czasami nie. Zawsze szybko rozwiązany problem to większa efektywność dla klienta. Tak, jest to jeden z głównych elementów. Zdarzają się wyjątki, ale jednak większość tak. Zawsze szybko rozwiązany problem to większa efektywność dla firmy. Tak, prawie tak. I rozwiązując problemy szybko, firma ma większą efektywność. Tak, może nie zawsze. Tylko doświadczeni pracownicy potrafią szybko rozwiązywać problemy. Z małymi wyjątkami tak. Zawsze doświadczony pracownik rozwiązuje problem szybciej od niedoświadczonego. Prawie zawsze. Nie będzie to w 100%, więc dajmy plus. Tylko specjalista może rozwiązać problemy, które mamy w firmie. Nie. Nie, ponieważ zdarzyło się, przepraszam, w założeniach nie piszemy słowa ponieważ czy bo.
Nie zdarzyło się, żeby niedoświadczony pracownik rozwiązał problem szybko i to jest minus minus, zdarzyło się, czyli dwa minusy. Jest większa efektywność kosztowa w rozwiązywaniu problemów przez specjalistów. Plus minus, różnie to bywa. Okay? Czasami tak, czasami nie. Drogie rozwiązywanie problemów jest nieefektywne. No raczej plus minus. Czasami tak, czasami nie. Zawsze, kiedy rozwiązujemy problem tanio, to jest to efektywne dla firmy. Nie, to damy minus. Nie zawsze, to bardzo często tak nie jest. Nie zdarzyło się, żeby firma rozwiązała swoje problemy w sposób efektywny i drogi. A zdarzyło się, więc damy, przepraszam, damy minus, więc kwestionujemy to założenie. Tylko niedoświadczony pracownik jest tani. Plus minus. Tak, zatrudnienie niedoświadczonego pracownika jest efektywne kosztowo, również plus minus. Czasami tak, czasami nie. Nigdy albo bardziej minus. Trzeba zainwestować w jego wykształcenie. Nigdy niedoświadczony pracownik nie jest droższy od specjalisty, a tu też bym dał minus, bo zdarza się. No i dobra. Zastanówmy się, jakie możemy mieć rozwiązania, które się nam tutaj pojawiają. Czyli zakwestionujmy te założenia. Tak? W jaki sposób wolne rozwiązanie problemu mogłoby być efektywne? Na przykład kazać klientom płacić za ekspres. Czyli popatrzcie, rozwiązujemy ten problem wolno, mając mniej doświadczonych pracowników, którzy potrafią to rozwiązać, ale robią to wolniej. I jeżeli chcemy, żeby to było bardziej efektywne dla nas, dla firmy, to po prostu klient musi płacić za ekspres. Więc dodajmy rozwiązanie. Pamiętajcie, że jeżeli klient naprawdę czegoś potrzebuje, to prośba o dopłatę wygląda zupełnie inaczej, jeżeli tylko on chce. Tak? To w ogóle to jest małe rozwiązanie, ale ja już zacząłem widzieć mega, mega rozwiązanie, które no, za chwilę tutaj o nim trochę opowiem, bo może być bardzo ciekawe dla waszych klientów. Drugie założenie na tej gałązce: zawsze szybko rozwiązany problem to większa efektywność dla klienta. Zwykle tak, więc ciężko jest tutaj coś zakwestionować, kiedy byłoby wolniej, kiedy klient dostawałby taniej, czyli odwrotnie, klient dostaje tańsze rozwiązanie, jeżeli robimy to mu wolniej.
I tu jest bardzo ważna kwestia, która się pojawia. Pojawia się rozwiązanie, kierunek rozwiązania, tak zwany mega kierunek rozwiązania. Jeżeli klient potrzebuje rozwiązań szybko, to proponujemy mu ścieżkę ekspresową. Jeżeli wolniej, to mówimy mu, że ok, zrobimy to w dłuższym terminie i zapłaci za to mniej. A teraz popatrzmy, dlaczego on by chciał mieć za to zapłacić. Wyliczamy ROI z tej zmiany, z tego rozwiązania tego problemu. Wyliczamy efektywność dla klienta. Czyli dopiszmy sobie mega rozwiązanie. No, nie wiem, czy mega, to zaraz zobaczymy, ale dopiszmy sobie jedno rozwiązanie. Popatrzmy na tą gałązkę, jakie mogłoby być. Tylko doświadczeni potrafią szybko rozwiązywać problemy. Zawsze rozwiąże szybciej od doświadczonego. Nie zdarzyło się, żeby niedoświadczony pracownik rozwiązał szybko problem. Znaczy zdarza się, tylko specjalista rozwiązać problemy, które mamy w firmie i jest wyższa efektywność kosztowa w rozwiązywaniu problemów przez specjalistów. Popatrzmy na to, w jaki sposób niedoświadczony pracownik może rozwiązać problemy szybko. Bardzo proste. Jeżeli podzielimy sobie problemy czy zadania na takie, które są do ogarnięcia właśnie bardzo szybko i sprawnie przez niedoświadczonych i takie, które musi robić doświadczony. Czyli robimy selekcję zadań realizowanych przez pracowników, tak? Czyli przydzielamy specjalistom tylko i wyłącznie te zadania, które muszą robić oni. Stosujemy trochę też metodę McDonalda. Metoda McDonalda, czyli podzielenie procesu w taki sposób, że nawet i wymaganie od pracownika takiego małego kawałku, którego łatwo go nauczyć. Czyli jak widzicie, próbujemy tak ustalić zadania dla tych doświadczonych pracowników, żeby nie było konieczności, żeby zajmowali się nimi niedoświadczeni. Zobaczmy tutaj tą gałązkę. Drogie rozwiązanie problemów jest nieefektywne. Nie, długie rozwiązywanie problemów jest nieefektywne. Zawsze, kiedy rozwiązanie problemu jest efektywne dla firmy, nie. Czasami potrafi być bardzo nieefektywne i to wszyscy wiemy, że co tanio, to drogo. Nie zdarzyło się, żeby firma rozwiązywała swoje problemy w sposób efektywny i drogi. Zdarzało się. Był drogi za jakąś jednostkę czasu, ale ponieważ to trwało zdecydowanie krócej, to było warto. Czyli W jakiś sposób robimy ranking tego, ile kosztuje nas rozwiązanie problemu przez niedoświadczonego pracownika versus doświadczony, czyli wiemy, dopiszmy sobie to, wiemy, jaka jest efektywność kosztowa, czyli wiemy, ile to nas kosztuje i ile to działa, tak? To jest taka bardzo ważna uwaga. Słuchajcie, jeżeli chcecie być mega sprawiedliwymi i dawać pracę tak, żeby każdy miał porówno, to to jest bardzo duży błąd. Tak? To od razu mówię. Nie, nie róbmy tego. Co jeszcze? W jaki sposób możemy niedoświadczonych pracowników wykorzystać? Dajemy im zadania. Niedoświadczeni pracownicy dostają łatwe i szybkie zadania, które zdejmujemy z doświadczonych pracowników. Powiem tak, w jednej firmie zajmującej się utrzymaniem ruchu takim zdalnym, czyli przez telefon, zrobiliśmy bardzo ciekawy ruch, to znaczy wcześniej klienci bezpośrednio dzwonili do specjalistów, w tej chwili dzwonią na centralkę, gdzie przyjmuje zgłoszenie mniej doświadczony pracownik, który wysłuchuje i jeżeli potrafi rozwiązać problem, to go rozwiązuje, a jeżeli nie, to przypisuje go specjalisty i informuje, ponieważ ma ustalony kalendarz, kiedy specjalista będzie mógł się nim zająć. Generalnie duże rozwiązanie, które tutaj jest, przede wszystkim musimy się zastanowić, popatrzmy tutaj na te 5 punktów, które wypisałem. Przede wszystkim wymagamy od klienta, żeby ocenił, jak bardzo mu się opłaca to zadanie, to rozwiązanie tego problemu, tego zadania. Wymagamy od naszych ludzi, żeby selekcjonowali, żeby doświadczeni pracowali tylko nad trudnymi zadaniami, a żeby łatwe były przekazywane innym, tym mniej doświadczonym. I robimy selekcję na samym początku, czyli mniej doświadczeni dostają zadania i dopiero potem, jak wiedzą, że sobie nie poradzą, to przekazują je bardziej doświadczonym. I ostatnia rzecz, którą wydaje mi się, że możemy tutaj śmiało dopisać, wszystkie zadania, które są powtarzalne, mają swoje procedury i checklisty, nagrane filmy, nie firmy, które pokazują, jak to zrobić, czyli sprawiamy, żeby specjaliści pracowali nad rzeczami specjalistycznymi i sprawdzamy, ile jest pracy specjalisty w w jego codziennej pracy. Czyli sprawdzamy, robimy. Ja do tego wykorzystuję dziennik aktywności, kiedy pracownicy rozpisują sobie, czym się zajmują i sprawdzamy rzeczy, które można oddelegować na niższy poziom, mniej doświadczonym, a oni się zajmują tylko i wyłącznie doświadczonymi. Mam nadzieję, że te rozwiązania trochę pomogły. Specjalnie to nagrałem dla osoby, która jest w potrzebie, bo potrzebuje podobny konflikt. Możemy załatać dziurę braku doświadczonych pracowników w obszarze ograniczenia poprzez lepsze wykorzystanie czasu pracy specjalistów. Specjaliści pracują tylko i wyłącznie nad rzeczami specjalistycznymi. Typowe, drobne rzeczy zajmują się nimi tak zwani juniorzy. Jakbyście mieli jakiśkolwiek pomysł na rozwiązanie tego dodatkowy, będę wdzięczny na komentarz. Zostawiajcie go pod spodem. Cześć.